Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
To jest najpiękniejszy stan odżywki. Naprawdę. Nie ma lepszego stanu. Dla mnie. No bo dużo osób na przykład nie lubi. Teraz przynajmniej mam pewność, ryj nieogolony, no jak widzicie, że no odżywka weszła, nie? Także może będzie fajny, udany trening. Muszę już tam, zorganizowałem sobie już tą dietkę od dietetyków. Także będziemy sobie wchodzić. Już dzisiaj sobie zaaplikowałem szejka w robocie, żeby ten organizm przyzwyczaić do, powiedzmy, mniejszej ilości jedzenia, bo u mnie tak naprawdę dwa pierwsze posiłki to są takie, można powiedzieć, największe. No i wiadomo, obiad. Obiad to jest co innego, ale w robocie jak powiedzmy się to wdupią upór. No naprawdę, żera, żera fest. Dużo. No. Także teraz trzeba troszkę zmniejszyć, no bo ta waga 109 ciągle jest. No i trzeba troszkę fetu spalić. No i zobaczymy, jak dzisiaj z siłą, bo będę sobie testował nowe nadgarstki na łokcie. Znaczy łokcie, no na nadgarstki na łokcie. No to czyli takie po Marcinowemu to było. Głową do czoła i nadgarstki na łokcie. <laughs> Nie podupi. No. Jak to jest, jak się robi 10 rzeczy naraz i się skupią na jednym, a godo o drugim. No. Czwartek, można powiedzieć, że piątek. Czwartek to jest święto tych piekaroków. Czwartek. I dzisiaj mamy czwartek. Jaką zajebistą halę nam odwalili. Remoncik zrobili konkretny. A tu taki mamy stan. O, ale muszę powiedzieć, że siłownię ładnie, no siłownię, halę ładnie odwalili. Także w końcu się prezentuje jakoś. Bo to Ruda Śląska, Halemba. Halemba to jest takie, to powinna być stolica Polski. Ruda Śląska, Halemba. Metropolis. O cię chuj. Działa. A jestem tak, no 2 godziny po posiłku, czyli idealnie. Nie widać tego. O, no przedupione.
No, dzisiaj testuję. Muszę wam powiedzieć, że mega, mega trzymają. Tak się kleją, jak baba do wypłaty waszej. Naprawdę. W końcu taka pierwsza seria, która udało się fajną pozycję zrobić. 70, 90, 110, 120. I poszło całkiem lajtowo. Czy sobie pójdziemy 100, 130, zobaczymy, jak jeszcze siłowo stoimy. No, całkiem fajnie. Czajnik wszedł, dalej trzymie. No i daje siły, daje siły. To jest najważniejsze. Co, chyba sobie teraz zrobię gladiatory i zobaczymy. Potem jak nie zapomnę, to zmierzę swoje obwody. Jak aktualnie przy dokładnie 8 tygodniach offu. Fu, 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 fu. No jestem w szoku. 130 na 6 to całkiem dobry wynik jak na mnie. Bez bólu. O, tutaj spokojnie ze 3 powtórzenia gladiatory dają. Dobrze dopasowany. Widać, że łapa zmalała, bo zakładam sobie już sam. Więc smutno. Chociaż na każdym treningu góry zawsze jedno ćwiczenie na biceps zrobię. Coś widzisz? Robisz biceps? Nie rośnie. Nie robisz? Rośnie. Coś w tym jest. Weźcie to sobie do serca.
Ale rozumiem, ja nie jest nikt, kurwa, tak.
Aj, opa! Przyszedł Mariusz w monstereczku czarnym moim, także dzisiaj już zrobimy trening w monstereczku, a co? Troszkę odmiany, 150 na 2, luźno, jedynie ta prawa strona coś mnie tam ściąga, zobaczymy, jaki ciężar dzisiaj dojdziemy.
O chuj, ale wlazło. To jest tam 170, kurwa. 130, 100, 170. 3, 4. O.
To będzie power. Jest moc.
Jeszcze nie grali, żeby Elejko, Okiele, strefa była totalnie pusta. No ale ja wiem, jakie są powody tego. Tak to wygląda. No jest trochę sadła. No ale chyba nie ma źle, kurde. Uff. Cyk, cyk, cyk. Everybody, everybody. Boczki są. Łapy nie ma. Jest. Ja już jest po treningu. Kurde, jeszcze się muszę zważyć, zmierzyć. Ale to potem zrobię. Tak zanim mi wyleci z głowy znowu. Chcecie, to zadawajcie pytania, to zrobimy jakiegoś Q&A, bo dawno nie było. A Marcin teraz siada do pierogi z serem. A, tak jest. Smacznego, miłego oglądania. Lajki, subskrypcje i komentarze.